Magazyn G P dwadzieścia cztery Basket po porażce Energii Czarnych Słupsk we Włocławku z Anwilem. Patrzę na tablicę siedemdziesiąt siedemdziesiąt sześć. No i na początek takie porównanie. Tuż po meczu sponsor Anwilu Włocławek rozdawał ketchup, super gest w stronę publiczności, ale nie da się ukryć, że
Pikantny.
pikantnie Anwil Włocławek załatwił słupski zespół, szczególnie w drugiej połowie. Czarni pierwszą zagrali fantastycznie, jedną z lepszych połów, jaką zagrali w tym sezonie. Po to, żeby w drugiej oddać to wszystko dobrego, co można było o nich powiedzieć, i tak Anwil po prostu na pikantnie, dobrą obroną słupski zespół rozłożył na łopatki. Był taki moment, że Czarni już pod koniec czwartej kwarty zdołali zaledwie w tej trzeciej połowie, w drugiej połowie zdobyć osiemnaście punktów. Trochę w końcówce to podgonili, ale było już za późno. No i cały czas możemy szukać przyczyn i dopatrywać się, gdzie leży ten, ta najważniejsza rzecz, która powoduje, że Czarni właśnie tak grają. I ciągle trudno nam jest na to odpowiedzieć.
No, yy, znaczy, czy to była jakaś super obrona, to bym nie powiedział. No, mi, mi się wydaje, że w tym meczu Anwil nie postawił poprzeczki jakoś szczególnie wysoko, tym bardziej szkoda tego meczu.
Yy, agresywnie Anwil wyszedł po przerwie. W trzeciej, czwartej kwarcie zaczął rzeczywiście bronić. Czarni mieli dużo otwartych pozycji, otwartych rzutów i przestali nagle trafiać, a w pierwszej połowie im się to udawało. W pierwszej połowie także panowali, szczególnie Eziukwu pod tablicami. Widać, że wziął sobie do serca to, co było w, w Stelmecie w Zielonej Górze, że nie udawało mu się dobrze zbierać, że nie udawało mu się e, pokonać Adama Hrycaniuka w takim boju jeden na jeden. Tutaj też do któregoś momentu było ok. Nie miał wsparcia od Bojana Trajkowskiego.
Znaczy, to był świetny rzeczywiście mecz Eziukwu e, i, i, i na pewno też e, w pierwszej połowie to, to dzięki niemu wypracowaliśmy tą dużą przewagę. No to w zasadzie ma, mamy już tutaj właściwie taki jasny jakby styl czarnych.
Ona była nawet...
Mecz się trenerowi w drugiej połowie wymyka z rąk, a on się gdzieś zamyka na, na tą rotację. E, e, zawodnicy ciągną mecz jakby sami, tak? E, brane czasy nie dają rezultatów. A bo ja, no nie, no nie czarujmy się, tak? Czekanie na to, że ten zawodnik złapie jakąkolwiek formę, chyba nie ma już sensu. E, on się po prostu nie sprawdził w naszej lidze, w naszej drużynie. Wydaje mi się, że to powinien być jego ostatni mecz w Czarnych.
I właśnie o to konkretnie już na konferencji prasowej, nie pytając już o nic innego, zapytaliśmy naszego szkoleniowca Dejana Mijatowicza, że to już przyszedł czas na to, żebyśmy zaczęli rozliczać zawodników, a Bojan Trajkowski chyba powinien dostać obiegówkę i już w następnym meczu po prostu nie wystąpić. Posłuchajcie, co odpowiedział.
I, um, it's, it's not the place we talk about this. This is the place for the talk in the club. I tell you, we, we talk about many things. You know, I don't speak about names. You know, we, we have the problems, you know, in, in for, for the all teams, you know, and uh, we'll see, we'll see.
A więc trener jakby unika odpowiedzi do końca, aczkolwiek może wtedy, gdy będziecie już oglądać ten program, okaże się, że są jakieś rozstrzygnięcia związane ze składem osobowym słupskich zawodników, bo przed meczem dużo mówiło się o tym, że Jerrell Blessingame może być nowym rozgrywającym. To może nie jest ten moment w naszym programie, żebyśmy teraz już o tym mówili. Jeszcze wróćmy może do meczu z Anwilem Włocławek, ale o Jerrellu w dalszej części na pewno musimy troszeczkę powiedzieć. Powiedzieliśmy o Kalistusie z Jukwu, że do, zagrał dobre spotkanie. No w pierwszej połowie oprócz Trajkowskiego właściwie każdy z zawodników dołożył troszeczkę do, do, do tego, żeby czarnym, czarni wyszli na dwunastopunktowe prowadzenie, bo i Franklin starał się rzeczywiście, Szajlu zdobywał punkty, Tomasz Śnieg dał dobrą zmianę, Łukasz Seweryn, widzieliśmy go w akcji penetrującej pod koszem, Michał Nowakowski trafiał, tak? Napisałeś na Twitterze, że otworzył mu się Kałasznikow. Trudno by szukać złego punktu, a nagle druga połowa jest zupełnie inna.
Potem napisałem za, <clears throat> za chwilę, że mu się wyłączył. E, no, te, mówiliśmy o tym, tak? Zespół czasami gra naprawdę przyzwoicie, czyli widać, że praca jest wykonywana na treningach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast taktycznie, taktycznie te mecze są w pewnym momencie rozwalone po prostu, tak?
Że jest zespół przygotowany, tak? Podobne do siebie.
No, z niejasnych dla nas przyczyn, tak? No, wydaje się, mówimy to już nie po raz pierwszy, że jednak trener popełnia jakieś błędy, tak?
To jest tak, że widać to, że zespół jest przygotowany, tak jak mówisz, taktycznie, że ma odpowiedź na to, co zespół, co teoretycznie może spotkać od rywala, a jeżeli rywal, przeciwnik zmienia się w trakcie spotkania, zmienia jakąś taktykę, to trener już jakby nie reaguje. Przy czym gubi się nie...
No, gubi się, bym nawet powiedział, tak? E, tutaj takie paniczne rotacje dokonywał tylko w trójkącie Gruszecki, e, Mokros Nowakowski, tak?
Mokros.
Natomiast ciągnęli Franklin z Silochem, którzy później nie trafiali prostych rzutów, tak?
Czyli nie robili tego, co zawsze, bo już byli zmęczeni.
E, też dokładnie to wynikało z pewnego zmęczenia, pewnego, pewnie chęci brania odpowiedzialności na siebie. E, no i to dobrze, bo by chcieli, ale to nie jest do tego, żeby reagować.
Kończyło się to tak samo jak zwykle, tak? Stratami.
Źle, oczywiście, dokładnie. No, trener jakby nie brał czas, w których nie pierwszy, nie pierwszy to jest mecz, bierze czas, w których nie ma akcji punktowych, tak? No to jest coś nie tak, mocno nie tak.
Odpowiedź, odpowiedź trenera na to jest taka, bardzo może ogólna, że zespołowi w tych momentach brakuje koncentracji i ten brak koncentracji jakby przekłada się na wynik. Prawdę mówiąc, o tym to już wiemy od pierwszych kilku spotkań, że ten brak koncentracji jest odpowiedzią trenera i to się nic nie zmienia. To jest tak, jakbyśmy małemu dziecku mówili, nie wkładaj ręki w ogień, to dziecko zaczyna wkładać raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty i cały czas jest taka sama reakcja.
No właśnie, dobrze, przyjmijmy na moment, na ten moment, że trener ma rację, że zespołowi brakuje koncentracji w tych kluczowych momentach. No i co w związku z tym, tak? Bo jest kolejny mecz, mm, nic się nie poprawia.
Jest tak samo.
A to jest zadanie dla trenera, tak? Żeby wyciągnąć wnioski, tak popracować z zawodnikami, żeby tej koncentracji nie brakowało. No, dziwne tłumaczenie, powiem szczerze.
I to jest właściwie chyba jakby do kwestii oceny szkoleniowca przez no, Energię Czarnych Słupsk. Więc po Trajkowskim mamy tutaj kolejny problem, bo no, trener będzie zawsze miał taką samą odpowiedź. A posłuchajcie, co tuż po meczu Karol Gruszecki yy, mówił właśnie o tym, dlaczego zespół ewentualnie w tej drugiej połowie wyglądał zupełnie inaczej.
Wszystkie straty, bardzo dużo w trzeciej kwarcie szczególnie. Wyszliśmy znowu z szatni, nie wiem, czy to brak koncentracji, czy o co chodziło, ale już kolejna trzecia kwarta przegrana przez nas dosyć wysoko, po tym jak w pierwszej połowie bardzo dobrze bronimy. No i, no i boli to, bo mieliśmy praktycznie, czuliśmy naprawdę, że mogliśmy ten mecz wygrać, ale straty i złe rzuty po prostu dały, dały nadzieję Anwilowi i oni poszli za ciosem.
Karol Gruszecki, tyle po samym spotkaniu. My tutaj jeszcze analizujemy i cały czas nam wychodzi, że w tych końcówkach i Shiloh, i Franklin, ci, którzy powinni indywidualnie zaznaczyć swoją obecność, wtedy najbardziej nie potrafią, że Shiloh już nie jest w stanie dać siebie i nawet nie potrafi w którychś momentach nawet dorzucić piłki do obręczy, co oczywiście mogłoby go dyskwalifikować, gdyby nie to, że wcześniej przecież on pracuje najczęściej, może nie najciężej, najciężej, ale najbardziej właściwie zdobywa te punkty.
Znaczy, no tak, no ale też ma zadania defensywne, tak, z których wywiązuje się, stara się przynajmniej wywiązywać jak najlepiej, nie różnie to wychodzi, natomiast no, gra intensywnie, tak? I już tu nie chodzi nawet o ilość minut, których ta spędza na boisku w tym meczu znowu po raz kolejny ponad trzydzieści dwie, tylko o, o długie fragmenty przebywania na boisku. To, to też dotyczy się Franklina, który dopiero popełnił tutaj jakąś koszmarną stratę wynikającą autentycznie z tego, że oddychał rękawami, dopiero trener dokonał zmiany.
Ale to przypomnij sobie ostatni mecz z Treflem w Słupsku, nie, z Treflem yy... i z Treflem w końcówce w Słupsku też koszmarna przecież jego, jego strata.
Znaczy, pamiętajmy, że też jest trochę tak, że mówię, nie tylko minuty decydują, pewna intensywność w grze, tak? My bardzo ładnie graliśmy dzisiaj w pierwszej połowie z kontry.
Defensywnie.
Widać było pewną myśl taktyczną, nie można powiedzieć, że trener to wszystko zawala, gdzie Ziółku po zbiórce e, defensywnej naprawdę bardzo błyskawicznie uruchamiał e, i napędzał ten kontratak. To było naprawdę dosyć skuteczne, tak? I, ale to jest jednak ta intensywność e, gry powoduje, że zawodnicy są zmęczeni, a trener rotuje moim zdaniem dziwnie. Naprawdę nie, nie jestem wybitnym aż takim znawcą, natomiast mam, mam wrażenie, że on ma cały czas, mówię to w kolejnym programie, cały czas problemy z odpowiednim dobrem zawodników do odpowiednich momentów gry.
No to teraz jeszcze wróćmy w takim razie z tym, ten, bra ten brak sił w końcówce. Czy to nie jest kwestia tego przygotowania znowu, że zawodnicy nie mają z czego brać tak naprawdę tych...
Możliwe, że też, możliwe, że też, ale myślę, że to nie jest jedyny element.
No to już mamy dwa. Koncentracja, nieprzygotowanie fizyczne zawodników, którzy może nie są przyzwyczajeni, że...
Ale powinniśmy moim zdaniem już nie robić tak, jak ktoś ładnie to określił, rozkminek aż takich dokładnych, tylko przejść do konkluzji, tak? Co dalej?
Znaczy, no, konkluzja jest jedna, że wydaje nam się najprościej, tak, z boku, że ten zespół potrzebuje zmian. Zmian na parkiecie i zmian na ławce trenerskiej. I to jest chyba główna konkluzja, tak? Zanim o tym dalej będziemy mówić i przejdziemy w końcu do Geralda Blessingame'a, posłuchajcie jeszcze, co Michał Nowakowski odpowiedział właśnie na to, że pierwsza połowa była w miarę super, druga w miarę totalnie nie super.
Weszliśmy ze skrajności w skrajność. Pierwsza połowa w naszym wykonaniu bardzo dobra. Mieliśmy siłę, kontro, kontro, kontrolowaliśmy przebieg wydarzeń w drugiej połowie. Jakby za, za dotknięciem czar, czarodziejskiej różdżki nagle, nie wiem, każdy zapomniał, jak się gra w koszykówkę, nie wiem, co się stało. Nie jest to pierwszy mecz, który się przy nam przytrafia, że przegrywamy w ten oto sposób.
Właściwie zawsze tak przegrywacie, tak? Że...
W tym sezonie tak, więc po prostu jest to dla mnie niezrozumiałe, nie wiem, co się stało, jestem w szoku, nie wiem, co powiedzieć, tak, więc dla, dlatego unikałem państwa, bo nie wiedziałem, co powiedzieć.
Wracamy do konkluzji o zespole. Jeżeli potrzebne są zmiany na parkiecie, to w klubie jakby, może nie w klubie, no ale nie, właściwie w klubie, bo były wypowiedzi prezesa i generalnego menadżera, że są takie, że William Franklin nie za bardzo potrafi uruchomić potencjał pozostałych zawodników, że wiele lepiej może to zrobić inny rozgrywający, chociażby Jerrell Blassingame, z którym no, są prowadzone roz, rozmowy, ponieważ rozwiązał kontrakt z Ciboną Zagrzeb. Aczkolwiek czy Jerrell Blassingame jest tym zawodnikiem, którego Czarni nawet nie tyle potrzebują, tylko na którego Czarni mają pieniądze. I to jest chyba główny problem.
William Franklin jest całkiem niezłym rozgrywającym i najlepszym podającym ligi.
Podającą w ligi.
Więc e, informacja o tym, że on może e, źle tam współpracuje, to są jakieś niuanse taktyczne i nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, że, że jest to zawodnik, który nie potrafiłby zrozumieć koncepcji trenera.
To poczekaj, tak mówi trener,
Uważam, że się potrafiłby dostosować się. Naprawdę te niektóre podania właśnie też do pod, pod kosz były fantastyczne po prostu. I jest graczem naprawdę fajnym. Natomiast pytanie, czy jest graczem na ten moment odpowiednim dla czarnych, no to już pewnie w klubie wiedzą e, lepiej. Natomiast idąc do Jerrella Blassingame'a, no to Jerrell jest takim zawodnikiem, tego typu osobą, nie, jeśli chodzi o poziom jego gry, to gwiazda, tak?
że się dostosuje.
Na pewno osoba, która może być i była w naszej lidze gwiazdą.
Mhm.
Więc zastąpienie e, Williama Franklina Jerrellem Blassingame'em to by było olbrzymi krok sportowy do przodu dla tej drużyny. Co do tego nie mam wątpliwości, bo znamy tego zawodnika i, i tyle. Natomiast co do tego, czy on w naszej drużynie zagra, no to powiedzmy sobie szczerze, nadzieje są takie sobie, bym powiedział. Chyba że coś się zdarzy nadzwyczajnego, bo jest to właśnie ten zawodnik z, z wysokiej półki, jak na Ligę Polską, moim zdaniem.
Znaczy, nadzieje są duże, ale trudno je zrealizować. Którego na przykład chciały, czy przechwyciłby bardzo chętnie chociażby Stelmet Zielona Góra.
Podobno.
Yy, no to tak, wróćmy do Franklina i do...
Nie wiemy, czy, te, czy tak jest na pewno.
Tak, ale wróćmy do Franklina i do tego, że on mógłby się dostosować. Pytanie, czy się chce dostosowywać, czy dalej chce współpracować. Z zespołem widać, że chce, ale czy się dogaduje ze szkoleniowcem i czy tutaj na przykład nie jest gdzieś jakiś pies pogrzebany?
Być może ja, mówiąc szczerze, nie jestem aż tak głęboko w, w, Jakby nie widzę tego, więc trudno mi naprawdę odpowiedzieć na takie pytanie, co tu jest problemem.
Ale to teraz jakbyśmy chcieli bardziej to przeanalizować, jeżeli jeszcze chwilę możemy. Są zawodnicy, którzy długo występują na parkiecie, trener jakby pozwala im na to. Są tacy, którzy proszą o zmianę, trener też nie, nieraz nie reaguje. To jest chyba to specyficzne prowadzenie zespołu, bardzo konsekwentne, jak się okazuje, które nie przynosi rezultatu.
Konsekwentnie, <laughs> niekonsekwentnie przynosi kiepski efekt, no, mówiąc krótko.
Ten sam rezultat. Właśnie.
Przepraszam, kiepską, no kiepski efekt. Tak.
I chyba tu stajemy przed tym clue tego wszystkiego, że trener wciąż stawia na swoje pryncypia, na to, co przywiózł w swojej teczce, którą zawsze ma ze sobą z Serbii, a co nie musi się sprawdzić w starciu z rzeczywistością polskiej ligi.
Mogę się tylko pod twoimi słowami podpisać, tak? Ale zostaje pytanie, co dalej? Czy ta konsekwencja to jest to, co przyniesie w jakiejś perspektywie czasu, łącznie z playoffami, co do których zaczynamy mieć wątpliwości, czy one nie są czasami w tym na ten moment poza zasięgiem. No to jest pytanie, które jest nasze, no, koniecznie odpowiedzieć, bo ta konsekwencja na razie niestety nie przynosi sukcesu.
No to dobra, wybiegamy w przyszłość, Krzysztof. Po tych dwóch porażkach Czarni wracają do hali Gryfia. Następne spotkanie grają w hali Gryfia z Siarką, z, z Jeziorem Tarnobrzeg. I teraz wyobraź sobie, jakie będzie przywitanie kibiców Dejana Mijatowicza. Widzisz już te białe transparenty?
To jest jakby sprawa ważna, ale drugorzędna mimo wszystko, tak?
To poczekaj jeszcze chwilę z odpowiedzi.
Raczej patrzmy na to, że
Jakbyśmy z tą Siarką przegrali?
<laughs> nie, nie, tak w ogóle nie, nie powinniśmy myśleć, nie. E, boję się jednej rzeczy. E, w tej chwili rzeczywiście mamy za sobą serię meczów, w których spotykaliśmy się z tymi najtrudniejszymi rywalami. Są teraz teoretycznie słabsi lub na równi.
Poczekaj, poczekaj, nie rozumiem twojej odpowiedzi. Czy Anwil to jest teoretycznie, Anwil to jest silny rywal, patrząc na pozycję w tabeli?
Anwil to jest, to jest Anwil i patrząc na skład, myślę, że jego e, sytuacja w tabeli jest nieadekwatna do możliwości. Choć mówię, też dzisiaj nie zagrał jakichś super zawodów, ale generalnie ten środek ligi e, to gdzieś tam widzimy, że, że między sobą te drużyny wygrywają. Ja natomiast uważam, że mm, jakby nie powinniśmy popaść właśnie w taką sytuację teraz. Aha, teraz czeka nas seria łatwiejszych meczów, być może je wygramy i uzyskamy kolejne alibi dla trenera.
Znowu będziemy... Tak.
Nie, my powinniśmy teraz, znaczy my, no klub, tak, czy osoby odpowiedzialne za tą drużynę powinny naprawdę dokonać bardzo głębokiej analizy, co będzie dalej z tą drużyną.
Znaczy ja sądzę, że Słupski Klub jest na tyle poważny, że ta analiza jakby już jest dokonana, a ewentualnie jest poszerzana z meczu na mecz, bo jeżeli by dopiero teraz, po, ty, po, po takiej serii, która właściwie się powtarza, byłaby do, zrobiona to, no to trochę jest ciut za późno i uwa- uważałbym, że ktoś nie panuje nad sytuacją.
No ale wracamy do tego, co mówiliśmy przed kilkoma minutami. Okej, to jeżeli mamy sytuację zdefiniowaną, to czekamy na konkluzję.
No właśnie, my też na koniec, żeby chociaż trochę coś dobrego, mecz obserwowała mecz w, we Włocławku i także w Zielonej Górze. Poprzedniej ze Stelmetem obserwowała mama Kyla Shiloh, przyjechała do Polski. Posłuchajcie,
Na razie przynosi pecha, albo nie, nie przynosi szczęścia.
ale już wyjeżdża. Ale już wyjeżdża.
<laughs>
Posłuchajcie, krótko, bo krótko, ale to co powiedziała.
Oh, I love it here.
Yeah?
It's really nice, yeah. And I thought it was going to be really cold, but it's not too cold.
Yeah.
I'm used to seeing them win, <laughs> but they all played hard. It was just, yeah, just right there at the end, they lost it.
Yeah.